Zimno jest. Dzisiaj urodzinowy dzień. Fajnie. Urodziny. Ho, ho, ho. Tak zimno, lodowato. Karolina mi dzisiaj robi jakieś niespodzianki. Nic nie wiem. Kompletnie nic nie wiem. Do szkoły. Co tam się dzieje? Wstałem od córy, zawinięty, bo zimno. Kocham cię, tato, bardzo, bardzo. O, i serduszka. Piękne zrobiłaś. Kocham cię bardzo. Bardzo mocno cię kocham, wiesz? I bardzo się cieszę, że jesteś. Jesteś moim najpiękniejszym prezentem, wiesz? No naprawdę, chodź się przytul, chodź. Dom jest dwójka dzieci. Jest pies i jest dziecko. To jest po prostu jak dwójka dzieci. No wiecie, że sobie żartuję, nie? A dzisiaj... Zaraz się rozbieram. Dzisiaj jest ciekawy dzień, bo Karolina robi mi jakąś niespodziankę. Gdzieś mnie zabiera. Mówi, że mam się ubrać wygodnie, nie w jakąś koszulę, nie idziemy w jakieś eleganckie miejsce. Więc z jednej strony się cieszę, bo mi zimno, więc chcę zostać w tej bluzie. Zobaczymy, co tam. Wolne nie mam, bo muszę złożyć film. Nie, dzisiaj trzeba złożyć film, bo widzowie czekają, bo piszą, że do śniadanka vlogaska, albo że jest im miło, bo mają swoje problemy, mają swoją odskocznię, więc oglądają vlogaski codziennie. W sumie nie sprawia mi to dużo problemów, żeby dodawać codziennie, tylko muszę się zorganizować. Więc idę się przebrać. I muszę się napić czegoś ciepłego, bo nos mi zaraz odpadnie. Przychodzą do was dwie śnieżynki, bo już zimno jest, słuchajcie.
Dzień dobry. Oboje na biało.
My tacy kremowi, tacy mieciutcy, tacy milusi, bo lodowato jest. Nagrzaliśmy sobie auto, słuchajcie, w domu. Nie możemy nagrzać, bo mamy duże pomieszczenia w domu.
Otwarte.
Byliśmy wczoraj u sąsiadów, jak widzieliście, wcinaliśmy tiramisu i było u nich cieplutko w domu, bo mają podzielone fajnie pomieszczenia i jakoś, no tak, i lepiej u nich grzeją kaloryfery.
I małe dzieci.
U nas tak kaloryfery nie grzeją mocno.
Lepiej. U nas nie grzeją tak.
To teraz wiesz, jak ty takie fajne atrakcje mi robisz, to znaczy, że pewnie też będziesz chciała, żebym ci niespodzianki robił na twoje urodzinki.
Wyższe.
12 grudnia.
Wiesz co? Chcę mieć 12 grudnia święty spokój.
Moje urodziny! Kto pamięta kalendarze, ten wie.
Nic, słuchaj, nic nie robić tego dnia.
Nic nie robić.
Nic nie robić.
Jedzenie ma być zrobione. Leżeć, pachnieć.
Wszystko ma być zrobione. Ja po prostu nie chcę się stresować.
Kiedy wypada 12 grudnia?
Nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia, nie patrzyłam. Ale dobra, zapytam cię.
Ale chciałem tylko powiedzieć, że ludzie pisali w komentarzach, że w grudniu jest adwent i już od 1 grudnia można puszczać piosenki świąteczne. I...
A czy to z Adwentem się, przepraszam, Michael Bublé nakłada?
Nie, ale chodzi o to, że już jest świąteczny klimat, bo ty powiedziałeś, że można tylko 12 dni. Nie wszyscy się z tym zgadzają.
No nie, no to tak moja data.
Ja też nie się zgadzam. To dobra, no, to dobra, no.
To moja data.
Wszystko będzie git, no. Gdzie jedziemy? 11 minut pokazuje mi.
Tak. Jedziemy najpierw na śniadanie. To mogę ci powiedzieć, ale nie wiesz gdzie.
Ale fajnie.
Taka niespodzianka fajna. A już mi teraz gorąco w tej kurtce tutaj.
Zaraz zdejmiesz.
No to mięso. Super jedzonko było.
No, polecamy Kaliska 20, śniadaniownia.
Naprawdę się mega najedliśmy.
Pyszne wszystko.
Pozdrawiamy dziewczynę, która robiła nam kawki i nas obsługiwała, bo mówiła, że jest fanką.
Macza z pomarańczą. Mama, psychomama miała rację. To jest super połączenie, a bałam się spróbować.
Dla mnie kawa z mlekiem jest najlepsza. Super połączenie. <laughs> Tak, jestem mega zadowolony.
Zadowolony? Najedzony?
Tak.
To teraz jedziemy do Wola Parku zrobić zwrot.
Fajna niespodzianka. <laughs> Daj szmanka oddać.
Tak, daj śmianka oddać.
Simu.
Ale, bo wiesz co, bo mamy godzinę do naszej atrakcji, a to mamy po drodze, więc...
Gdzie skok ze spadochronu?
Tak, dzisiaj skaczemy ze spadochronu, a co tam?
Zobaczmy, co jest świątecznego w Tchibo. Kocyk, piżamka. Z miśkiem. O, jakie fajne. Kubeczki. Tu do przechowania ciasteczek.
W ogóle te puszki są piękne.
Puszki są naprawdę ładne. Tylko, że cały rok nie ma takich puszek różnych. Mi się to zawsze podobają te dekoracje. Jakie słodkie, zobacz to.
Co to jest? A, taki mini.
Jaki dla myszek to jest. Jezus, jakie śmieszne. Zobacz, czujnik pod wycieraczkę z melodyjką.
Oj, było fajnie.
Śmieszne. Tu jeszcze jakieś formy. Firanka świąteczna. Tu jest mata, a tu wałek. No to w każdym domu już jest i tu jeszcze ręczniczki świąteczne. No fajnie. Pięknie to wygląda.
To jest absolutny czad. Absolutny. Tutaj mydełko wlać. No pięknie to wygląda. Tylko nie mamy tak w łazience, żeby wyeksponować.
A pokaż z tyłu, jak to wygląda. No nie mamy gdzie, no właśnie.
A może w kuchni? Ładnie by wyglądało.
Ja to nie lubię, jak mi tak stoi.
Ale no jest świąteczne, jest vibe. No zobacz, to jest piękne. Vader jest i Baby Yoda. I Stitch.
Nie no, jakby Stitcha ona zobaczyła, to by zwariowała.
To koniec w ogóle. Ale zobacz, to jest ładne.
<laughs> Fajne.
No ładne jest.
No ale nie ma tej maty świątecznej. Kurczę, lipencja. Jakie piękne. W ogóle szaleństwo z tymi domkami, nie? W zeszłym roku tego w ogóle nie było.
Tak. O, patrz, jak się świecą te domki.
Ale nie wiem, czy to będzie pasować naszej córce, bo ona kupuje z Action. W sensie my jej kupujemy, ale wybiera z Action, więc ona chce, żeby pasowały wszystkie do siebie.
Tak, ale wybiera co roku.
To po ojcu chyba ma.
I szaleństwo kubeczków świątecznych. Tu są też świąteczne. Mam nadzieję, że z naszymi vlogami czujecie trochę klimat świąt. Już jest tak naprawdę fajnie świątecznie. Trzeba kupić, słuchajcie, wcześniej, bo później tego nie będzie. Wiem, że to jest taka trochę presja, ale po co się denerwować później, że nic nie ma? No, można zupkę, świeczek mnóstwo, ale świeczki to wiecie, gdzie kupować, nie? Co ja będę tam wam doradzał tu świeczkę, jak możecie na Calmii kupić. <laughs> Okej, kolejna atrakcja. Karolina coraz bardziej zabiera mnie od centrum, ale musimy się wrócić do centrum, żeby zobaczyć później w Mennicy, bo tam jest WeWork też, inny lokal pod event. I nie wiem, gdzie jadę, słuchajcie. Dziwnie się czuję się trochę, boję się, przeraża mnie to, ale
Jesteśmy na Bemowie. Nie, boisz się. Boisz się, że jedziemy skakać, bo już jesteśmy blisko lotniska Bemowo.
skakać ze spadochronem? To akurat bym się nie bał, to bym się cieszył.
Tak, chciałbyś skoczyć?
Tak, ja bym chciał ze spadochronem skakać i kiedyś latałem awionetkami, więc chciałbym polatać jeszcze trochę samolotem na pewno, jako pilot. A kazała mi Karolina zabrać statyw, żebym mógł ponagrywać, bo ogólnie w tym miejscu nie można nagrywać. Powiedziała, że można nagrywać?
Można nagrywać. Ja się upewniłam, można nagrywać.
Okej, można.
Nawet chętnie. Natomiast no mówię, weź sobie statyw, bo nie wiem, jakie tam będą warunki co do nagrywania, wiesz.
Na pole mnie wywiozła. Na pole dostaliśmy się. Czekajcie, biorę statywik z autka. Gdzieś on tutaj był. O, jest. Jest statyw. Jest statyw.
No i co, Darek?
Nie wiem. Chodź, pojedziemy, jesteśmy spóźnieni.
Super.
Ale fajny jest.
Wykorzystałam, że was nie ma, to sobie nałożyłam na rolkę na później do
Wiesz, my dojechać nie mogliśmy, bo jeszcze
Epoxy? Ja tu zostaję cały dzień. Ja. Jesteśmy w pracowni. Zaraz wam pokażę, co będziemy robić, ale nie wiem co jeszcze, ale zobaczcie, tu już jest zalane, widzę żywice. O, ale fajnie. Na deskę serów idealnie.
Tak. No trochę ciężko by było, ale nie żartowałam.
Ile kolorów. A to są wszystkie metaliczne.
Ona jest, to są obrazy wylewane z farb akrylowych i będziemy tworzyć takie mieszanki z medium do pouringu, czyli to jest taki rozpuszczalnik do farby, aby ona była na tyle płynna, żeby właśnie móc sobie swobodnie płynąć.
Okej.
Także zaraz się zabieramy do robienia prac.
Pracownia piękna jest.
Zakładaj swój fartuch. Włóż fartucha. <laughs> Zobaczcie, jakie piękne rzeczy tutaj robili na warsztatach Diora. Boże. Więc jak chcecie ze swoimi pracownikami lub sami przyjść na takie szkolenie właśnie z paint pouringu, to polecamy Wam, bo już pięknie. Nie mogę doczekać, jak będziemy...
I teraz muszę bardzo dokładnie, to jest chyba najdłuższy etap, czyli szykowanie tych mieszanek. Trzeba je dokładnie wymieszać. Na początku wszystko jest bardzo wodniste i z czasem zaczyna dopiero gęstnieć wtedy, kiedy się łączy farba faktycznie z tym rozpuszczalnikiem. I najtrudniej jest stwierdzić, kiedy jest dobrze wymieszane. Ta mieszanka jest jakby takim clue najważniejszym, a powinna ona mieć taką gęstość jak ciasto na naleśniki. Ja co prawda naleśników nigdy...
Okej. Czyli nie za rzadkie, a nie za gęste.
<laughs> Ja co prawda naleśników nigdy w życiu nie robiłam, ale wydaje mi się, <laughs> że dzięki tej technice mogłabym faktycznie robić dobre.
To tak
Zawsze zalewam tyle tym medium, żeby zakrywało mi po prostu farbę. Natomiast nie ma jednej odpowiedniej ilości, ponieważ każda farba ma inną gęstość, więc nie mogę sprzedać na przykład takiego typu, że no zawsze 10 gram, tak, albo że 50%, albo 2 do 1.
50%.
Niestety, w tym przypadku nie ma mowy.
No tak.
Na początku wygląda to tak mega brzydko, po prostu farba się rozwarstwia. Wygląda to jak błąd, natomiast jak będziemy dobrze rozbijemy te grudy, to nam się ona ładnie upłynni i znowu wróci do swojego koloru. Można paseczki w tą stronę, totalna dowolność, ale to, co jest najważniejsze, to bardzo nisko trzymamy ten kubeczek.
Mhm.
I w ten sposób sobie wylewamy nisko.
Ale ładnie.
Pamiętając, że tutaj jeszcze na ten rant nam starczy, bo niektórzy za dużo wylewają tutaj, a na tą końcówkę nie starcza.
A można dolać jeszcze?
Można, jak najbardziej można. I tą resztką takie paseczki jeszcze dorabiam.
Ale ładnie, jak w zdobieniu do paznokci.
<laughs> Najładniej to jest przy tym finalnym rozlewaniu. I tutaj już tak naprawdę sama zabawa. Zawsze robię to pomalutku, nie na hura, tak żeby mniej więcej też mieć panowanie nad tym wzorem, który już tutaj mi się utworzył. I zlewam po krawędzi. Nie dolatuję do końca, tylko najpierw do wszystkich krawędzi docieram. Po prostu efekt podoba, tak?
Spodoba.
Ekstra.
I tutaj mamy taki wzorek bardziej kamienny. Sobie na środek kubeczek. Najpierw sobie wleję trochę białego, bo wiem, że on zginie. Zatrzymujemy go.
O wiele cięższa ta technika, nie? Niż ta pierwsza.
No mniej mamy tutaj jakby, mniej kontroli, mniej wiemy, co się tak naprawdę wydarzy, co się kryje pod spodem.
Kontroli, nie?
I tutaj tych kropeczek nam się robi zdecydowanie więcej.
Właśnie podobają mi się one. Podobają mi się te pęcherzyki.
Bo bardziej się mieszają farby w tej technice, dlatego tych kropeczek jest więcej.
Mhm.
Pięknie.
Był stresik.
Był stresik, no powiem wam, że było...
Czyli trzeba czekać do końca.
<laughs> Cierpliwości.
Cierpliwość, cierpliwość, czego nikt nie ma. <laughs>
No teraz wygląda bosko, ale miałam zawał, naprawdę. <laughs>
Za dużo czarnego.
Że nie wyszło. Klient wyjdzie niezadowolony. Ale wygląda jak taki kamień, pięknie, albo kosmos.
Nie znam.
Pięknie.
Wow. Podobało mi się. Ten syfu sobie. Jesteśmy, moi drodzy, przyjechaliśmy do Mennica Legacy Tower.
Tower. Tak się nazywa poważnie.
I to jest budynek WeWorka i lecimy zobaczyć pomieszczenie, w którym będziemy mieli szkolenia. Ale jest super.
No i ustawienie.
Nie, zobaczcie, jakie duże pomieszczenie. Regał, który nam najbardziej, wiesz, potrzebny jest.
Może na rzutnik damy sobie jakiś, nie wiem, kominek nawet z YouTube'a.
Dokładnie.
Tak.
Głośnik, też mam jakieś mikrofony, gdybyście potrzebowali, nie sądzę, ale jest taka opcja.
Nie, muzykę byśmy włączyli świąteczną.
Muzyczka świąteczna i jakiś kominek w tle puścić, żeby był po prostu klimat.
A bo ty sobie tyłem przeszłaś? Tędy tyłem przeszłaś.
Tak.
Super tu jest. Ogromna sala. O, ogromne tu jest. Tu będziemy robić właśnie dla Influ szkolenia, więc będą przygotowania trwały. Słuchajcie, tutaj paczuszka od Restaurant Week. Zobaczcie, co możecie znaleźć w środku. Uuu, ile fajnych rzeczy. Wow. Moi drodzy, mamy przygotowane prezenty dla aktywnych widzów, więc pamiętajcie, żeby być aktywnym na kanale, bo co miesiąc można wygrać paczuszkę. Moi drodzy, zainstalowałem tą matę, ale powiem wam, że troszkę za głośno to gra. Zobaczcie. <laughs> Ten kabelek muszę gdzieś schować. A jakbym to ściszył? To tylko głośniej jest.
Co ty tam masz? Co ty tam masz świątecznego? Szły już podkładki na event świąteczny. Śmieszne te świąteczne. O, można tak jeszcze włączyć. O. Co za niespodzianka była.
No właśnie taka.
Ale piękna.
Rybko, zakładaj czapkę, rybko.
Tu jest złoty, tu jest ten srebrny, tutaj jest kula imprezowa. Pierwsze miejsce dla tatusia.
To jest pad?
To nie płatny jest. To pad do grania.
Tak, patrz.
Czekoladowy wiśnia? O, jaki piękny. Paluchy tutaj mają. Po zjedzeniu torciku w domu z rodzicami wpadliśmy do restauracji. Zaraz też przyjedzie nasza przyjaciółka. Rodzice troszkę chorzy, przeziębieni, więc nie chcieli iść do restauracji, chcieli pojechać do domu, ale daliśmy im jedzonko, oczywiście zapakowałem im zupę i teraz wpadliśmy sobie coś zjeść razem, troszkę celebrować i powiem wam, że fajne miejsce tutaj, restauracja Deski. Jak nie znacie, to koniecznie wpadajcie. Tutaj obok jest squash i taki klub sportowy Deski. I jeszcze fajny prezent dostałem od sąsiadów, więc wam pokażę, jak będę w domu. Dostaliśmy bilety na spektakl, więc się nie spodziewałem. Bardzo mi było miło, bo poszedłem do nich z tortem, a sąsiad mówi: czekaj, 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 jeszcze muszę coś dla ciebie wydrukować. I były to bilety na spektakl. Wow, ale piękne. Zamówiliśmy grzybową. Tutaj Karolina krewetki. A co ty masz, chickena?
O Jezu, wiesz co? No musisz tutaj jechać do końca lewą...
Teraz zamknij oczy.
Co? Idziesz?
Pyszne. Szła nasza przyjaciółka tutaj z nami, jeszcze znalazła chwilę, <laughs> żeby zjeść kolację. <laughs> No, a wiesz, co się dowiedziałem? Że tutaj pan mi powiedział, że będzie kładka na drugą stronę.
Wiem właśnie.
Wiesz co?
Tak, ale to jest
Tak, mówi, że będzie jeszcze trochę trwało, ale wtedy będzie na pewno duży ruch.
Pedro, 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 P. I Paluiny.
Taka impreza w aucie.
Pedro, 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 P.
Jeszcze byłem z pieskiem na spacerku. A tutaj na tle tych pięknych balonów się nagram. Chciałem Wam już podziękować, bo zapewne napiszecie za wszystkie życzonka urodzinowe, bo dużo osób do mnie napisało na Instagramie. O, kradnę tu balona. Na Instagramie, w komentarzach, na YouTubie już zanim ten vlog się pojawiał, bo wpisali w dniu urodzin. Więc bardzo dziękuję za wszystkie życzenia urodzinowe. To był chyba jeden z najpiękniejszych dni urodzinowych w moim życiu. Karolina super to zorganizowała. Miałem mega niespodzianki i no naprawdę <laughs> się wzruszyłem. Piękny dzień, naprawdę piękny dzień. Totalnie na luzie, bez żadnej presji. Mega mi się podobało. Więc dziękuję wszystkim za miłe słowa, miłe życzonka i będę się żegnał, bo jest późno, jeszcze tutaj wszystko sprzątałem w tle, bo Karolina jutro rano będzie z przyjaciółką tutaj nagrywać, więc chciałem, żeby miała czysto, też mnie poprosiła, czy mogę tutaj je ogarnąć, więc szybko ogarnąłem, wstawiam jeszcze zmywarkę, zrobię herbatę i nadrobię jakiś serial na Netflixie i pewnie odpiszę na wiadomości. Więc żegnam się z wami. Dzięki. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym vlogasku. Pa, pa.